Kilka słów na temat nowego Tarmaka SL7. Całkowicie nowy Tarmac SL7 wypuścił się już jakiś czas temu. Peter Sagan go tam ujeżdża. Tak, całkowicie nowy. No, jakby napisali, że jest tylko trochę poprawionym tarmakiem, to nikt by na to nie poszedł, więc oczywiście hasło musi być, że jest całkowicie nowy Tarmac SL7. Rower wygląda bardzo fajnie, przyznam. Bardzo czyściutko, bo mamy pełną integrację przewodów. Cockpit to jest ten Aero, jak on się nazywał? Cockpit Aerofly 2, zaciągnięty z Venge'a. I nie ma nowego Venge'a. Nie ma nowego Venge'a. Czyżby Spec nie chciał dalej iść w aero? Ciekawe czemu. W każdym razie naprawdę bardzo ładnie prezentuje się nowy tarmak. Chciałbym się skupić na linii S-Works, dlatego że to jest sztywność, której ja bym oczekiwał od roweru, który na takim wyższym poziomie, który bym chciał. Po prostu S-Works to jest ta linia, która jest rzeczywiście sztywna, jest rzeczywiście na takim fajnym poziomie. Linia Pro, która jest w tym momencie w specu, moim zdaniem nie jest takim samym Pro, jak to było kiedyś. Mam porównanie, jeździłem na starym tarmaku, na jeszcze tam poprzedniej generacji tarmaku z linii Pro, w tym takim klasycznym slopie, z nie z opuszczonymi widełkami i ma się on, powiem szczerze, nijak do nowej linii Pro. Po prostu nowa linia Pro jest dużo miększa, zachowuje się inaczej, mimo że jest to teoretycznie też Carbon Fact 10R. Ale to już nie jest to. To już nie jest to. Więc skupiając się na S-Worksie, kolorystyka. No kolorystyka trochę smutna. Mamy albo takie czerwone cieniowanie z czarnym, to wygląda całkiem nieźle, albo taki jakiś zielony, zielono, czarno, chyba matowy, nie lubię matowych kolorów, kwestia gustu. Za to mamy naprawdę piękne framesety, jeżeli sobie tutaj zobaczycie, same framesety są w tak fantastycznym malowaniu, że po prostu wow, jak w sklepie z cukierkami. Framesecik kosztuje zaledwie 18,5 klocka. Sam rower, no cóż, Fajna maszyna. Fajnie, że mamy do wyboru w tych najwyższych S-Worksach albo grupę Shimano, albo grupę SRAM. Dla porównania Giant SL, bo to jest ten sam poziom, to jest jakby odpowiednik S-Worksa, więc to jest ta najwyższa półka. W Giancie mamy do wyboru albo SRAM, albo SRAM. Więc tak sobie. Tutaj mamy wybór pomiędzy Shimano a SRAM, co jest fajną opcją. Mamy kółka, które moim zdaniem są troszkę za wysokie. Tylne koło ma aż profil 60, przód 51 i to są koła na dętce z oponami Turbo Cotton. Te opony się, no cóż, nie są zbyt trwałe. Nie są zbyt trwałe, 26 na obręczach o szerokości wewnętrznej 21. Skąd znamy szerokość wewnętrzną 21? Z Zippów, z Evanlightów. Fajny, bardzo fajny profil w sensie szerokości. Moim zdaniem trochę zbyt wysoki profil w sensie wysokość obręczy. I ja zdecydowanie lepiej czuję się na obręczach do 42, 38, 42. I co? Ale jakby, ponieważ nie ma nowej linii Venge'a, to tutaj trochę chcieli pewnie pójść w aero i mamy ten wyższy profil kół. Oczywiście mamy miernik mocy w korbie Dura-Ace. Bardzo dobry miernik mocy. Używam tego miernika u siebie w grupie Ultegra. Porównując to do TCR-a, Giant, flagowca Gianta, no cenowo wygląda to troszkę inaczej, nie? Bo w ogóle spec za Tarmaka SL7 na grupie Dura-Ace Di2 życzy sobie 53,5 tysiąca złotych. Giant, i to jest jakby porównywalny model. Giant liczy sobie 46 klocków za model SL0 Disc.
Teraz skąd w ogóle jest taka rozbieżność cenowa? Moim zdaniem nie jestem fanem jednej marki, nie? Mam Speca, jeździłem na różnych rowerach i za każdym razem, kiedy robię jakieś porównanie, najlepszy stosunek jakości do ceny wychodzi w Giancie. Giant ma kiepski marketing, ma zupełnie odmienną politykę cenową w stosunku do Speca, do Treka i może na tym trochę cierpi, ale naprawdę dowożą świetne produkty najwyższej jakości karbon, szczególnie w tych topowych ramach. I tak jak mówię, świetny stosunek jakości do ceny. Nie jestem fanem tej grupy, która jest tutaj założona, ale i nie jestem fanem przede wszystkim systemu ISP. No to ISP to jest coś, co tak naprawdę zdecydowało o tym, że nie poszedłem w model SL, bo cięta sztyca podsiodłowa to naprawdę nie jest dobre rozwiązanie. Ten system nie jest dopracowany, nie jest doskonały. Jarzmo ma sporo wad, które później wychodzą w czasie jazdy. W ogóle sztyca musi być idealnie obcięta, żeby to jarzmo siedziało doskonale na maszcie. No wiadomo, jest to kwestia tego, że dzięki temu można stracić wiele wagi. Można, w sensie ta rama Gianta jest naprawdę ultra lekka. I co? I jeżeli mówimy o S-Worksie, S-Works versus SL, no różnica cenowa jest olbrzymia. Dlaczego? Spec ma specyficzną politykę cenową. Ponieważ Spec picuje się, tak jak Trek, na markę premium, to to, co robią, to jest mniej więcej to samo, co można zaobserwować, nie wiem, jak mamy koszulki Lacoste, nie? Albo tam jakieś nowe kolekcje modowe. Jeżeli coś wychodzi w tej pierwszej fali, to jest z automatu dużo droższe, niż powinno kosztować, dlatego że to jest coś, co mogą kupić ci klienci, którzy są w stanie zapłacić więcej, niż to jest warte, dlatego że będą mieli to jako pierwsi, będą mieli najnowszy model. I to taka polityka doskonale sprawdza się w Stanach na przykład, gdzie ludzie mają no, trochę ten wyższy poziom, jeżeli chodzi o zarobki, i mogą wywalić więcej kasy po to, żeby mieć najnowszy model z najnowszej kolekcji. I chcą zapłacić za to, że mogą być naj w pewnym momencie, bo zaraz ten model oczywiście stanie się bardziej popularny. I to, co widać po cenach w Specu czy w Treku, to jest coś takiego, że na początku te ceny są wygórowane, a później pod koniec sezonu można kupić rower za 50%.
A i tak sprzedawca ma na tym marżę jakąś, więc działa to, no działa to w Stanach, na pewno w krajach bardziej zamożnych, gdzie ludzie są w stanie wypakować więcej kasy za to, żeby mieć najnowszy model. W Europie moim zdaniem lepiej sprawdza się polityka cenowa, jaką ma Giant. Giant wypuszcza nowy model, wrzuca cenę, trzyma tą cenę, koniec. I można oczywiście kupić jakieś tam modele z rabatami, z wyprzedaży, ale będą to wyprzedaże, które bardziej biją po marży sprzedawcy niż po cenach producenta. Więc cóż, cały czas uważam, że najlepszy stosunek jakości do ceny daje Giant. Nie jestem fanem ciętej sztycy podsiodłowej i z tego względu jeszcze pewnie długo nie kupię modelu Advanced SL, a ze względu na cenę jeszcze długo nie kupię Tarmaca S-Worksa, bo cena jest po prostu kosmiczna, komiczna, przekomiczna, przekomiczna cena. Bardzo fajny rower, ale ktoś tu mocno, mocno przegina. 50, prawie 54 tysiące za rower, który no jest fajny, okej, jest fajny, ale czy warto za niego tyle zapłacić? Nie wiem, zostawiam decyzję wam. I mam wrażenie, że marketingowcy w Specu to jest taka grupka ludzi, którzy siadają co roku i myślą sobie, co tu zrobić, żeby całkowicie zmienić ten rower na tyle, żeby wcisnąć ludziom, że to jest zupełnie inne rozwiązanie, ten rower zupełnie zachowuje się inaczej i żebyśmy mieli większą sprzedaż niż w ubiegłym sezonie. Więc wprowadzają jakieś, może zmieńmy geometrię ramy, ale ta geometria jest świetna, ona jest sprawdzona, jest... Nie, ale zmieńmy geometrię, to wtedy wypuścimy zupełnie inaczej wyglądający rower i ludzie będą chcieli go kupować. Takie jest jakby podejście marketingowe. I cóż, i moim zdaniem Spec robił już świetne rowery w tej klasycznej, slopowej geometrii, nie te, które były przed tą linią z opuszczonymi tylnymi widełkami. Jeździłem ostatnio zresztą z człowiekiem, który miał S-Worksa z tej starej, dobrej linii bardzo długo. To był taki mocno wyjeżdżony rower, naprawdę fajnie się na to patrzyło. To były bardzo lekkie rowery, bardzo sztywne. No i co? I później zaczęło to moim zdaniem iść w złą stronę.
I więcej w tym wszystkim w specu, w Treku jest marketingu niż rzeczywiście technologii, niż roweru tak naprawdę. Jak sobie porównamy linię Pro, tutaj mamy bardzo fajny taki granatowo-srebrny albo taki kolor. Tarmac SL7 Pro na Ultegrze Di2, czyli to jest coś porównywalnego z tym, co ja mam u siebie, nie? Tutaj to kosztuje 34,5 klocka. 34,5 klocka. W Giancie odpowiednik 22,5 klocka. Czemu? Czemu? Drogi specu, czemu? No i niestety, jak sobie porównamy Pro, linię Pro ze Speca z linią Pro z Gianta, to to się ma nijak do siebie. Giant robi dużo, dużo sztywniejsze rowery w linii Pro. Takie jest moje zdanie. To, za co lubię Gianta, to jest właśnie to, że trzymają się tej samej linii, udoskonalają to, co jest wypracowane przez wiele lat. Spec robi trochę radykalne zmiany od czasu do czasu. Moim zdaniem jest to bardziej podyktowane marketingiem niż rzeczywiście wynikałoby to z technologii, z rozwiązań, z badań i tak dalej, z ich tunelu aerodynamicznego, który trzeba jakoś utrzymywać, więc trzeba sprzedawać te rowery w takich horrendalnych, chorych cenach. No cóż, tyle na dzisiaj. Piszcie, co sądzicie o nowym Tarmacu SL7. Moim zdaniem bardzo fajny rower i zupełnie nieadekwatna cena. Tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Czołem, hej.